Sześć lat temu zacząłem swoją przygodę ze zmianą swojej sylwetki. I ta przygoda zaprowadziła mnie do momentu, w którym osiągnąłem swoją wymarzoną sylwetkę oraz do momentu, w którym zmieniłem całkiem podejście do postrzegania świata, czy też postrzegania swojego życia i samego siebie. Widzisz, zaczynałem jako pięćdziesięciokilogramowy chłopak, który miał metr osiemdziesiąt wzrostu i wyglądał jak chudy patyk. Po trzech miesiącach trenowania zaledwie samego brzucha kupiłem swój pierwszy plan treningowy. I zacząłem wtedy chodzić na siłownię trzy cztery razy w tygodniu, pomimo że chodziłem na nią nieregularnie jeszcze wtedy. Ale problem był w tym, że moja sylwetka stała cały czas w miejscu i w ogóle nie progresowałem. Więc zacząłem szukać odpowiedzi na pytanie, dlaczego nie progresuję. I wtedy właśnie dowiedziałem się, że istnieje coś takiego jak okres masy mięśniowej, czy też okres redukcji, że aby wyrzeźbić mięśnie, trzeba być na redukcji, a żeby zbudować masę mięśniową, mieć większe mięśnie, trzeba być w okresie masy mięśniowej. Więc stwierdziłem, że no dobra, w takim razie pasowałoby zacząć w końcu liczyć kalorie, aby robić to tak naprawdę już profesjonalnie. Wyliczyłem swoje pierwsze zapotrzebowanie kaloryczne i wynosiło ono wtedy trzy tysiące kalorii. Przejadałem te trzy tysiące kalorii, ale wciąż moja sylwetka stała w miejscu, a waga w ogóle nie rosła. I wtedy tak naprawdę zacząłem się zastanawiać, co jest ze mną nie tak, czego w ogóle nie progresuję oraz dlaczego moja waga stoi cały czas w miejscu. Widzisz, i tak dokładnie przez sześć lat, zawsze gdy pojawił się jakikolwiek problem albo brak progresu, zawsze szukałem odpowiedzi na to pytanie. Dzięki temu osiągnąłem swoją wymarzoną sylwetkę. W momencie, gdybym tego nie robił i nie szukał odpowiedzi na te pytania, myślę, że dalej bym pozostał tym samym chudym chłopakiem bez pewności siebie, który nie lubi ludzi, który jest introwertykiem i który tak naprawdę nie wie, po co żyje. I który nawet bałby się ściągnąć koszulkę w miejscu publicznym, czy też nawet na głupiej siłowni w szatni. Dlatego właśnie tworzę program wymarzonej sylwetki jedenaście na dziesięć, który będzie całą kolebką mojej wiedzy, którą zebrałem przez te siedem lat doświadczenia oraz będzie wyznaczoną ścieżką, którą musisz podążyć, aby uzyskać swoją wymarzoną sylwetkę. Będzie wyznaczoną ścieżką, dzięki której nie będziesz musiał szukać odpowiedzi na te wszystkie zbędne pytania i przede wszystkim popełniać tych zbędnych błędów, które będą marnować Twój czas. Mając przy tym moje pełne wsparcie, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to wbij w pierwszy link w opisie. A wracając do mojego zapotrzebowania, to widzisz, problem wszystkich kalkulatorów jest zazwyczaj taki, że nie biorą one pod, pod uwagę dwóch najważniejszych aspektów, czyli metabolizmu oraz tego, jaki typ sylwetki posiadasz, co pośrednio się łączy. Więc aby kalkulator kalorii już Cię nigdy nie oszukał, musisz sobie tak naprawdę odpowiedzieć na dwa kluczowe pytania. Jaki posiadam typ sylwetki oraz jaki posiadam metabolizm. Więc skup się teraz i po prostu przypasuj jeden z opisów, który najbardziej do Ciebie pasuje. Ektomorfik jest to osoba, która, krótko mówiąc, po prostu wygląda jak patyk i pomimo, że bardzo dużo je, bardzo ciężko jej przytyć. Tak naprawdę może jeść masę przetworzonych rzeczy, czy też fast foodów, pizzy, K F C i różne tego typu, a i tak nie będzie tyć. Posiada ona również zazwyczaj szczupłe ramiona, czy też bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej. Drugim typem sylwetki będzie endomorfik, czyli osoba, która naturalnie ma niższy metabolizm Posiada zazwyczaj większą tkankę tłuszczową oraz w momencie, kiedy chce schudnąć, bardzo ciężko jej to przychodzi, a w momencie, kiedy chce przytyć, zazwyczaj jest jej to dużo łatwiej zrobić. Trzecim i wymarzonym typem sylwetki dla takiego typowego szczura siłownianego będzie mezomorfik, czyli osoba, która naturalnie już posiada jakąś masę mięśniową i zazwyczaj pomimo, że nie chodzi na siłownię, to już tak jakoś wygląda. Zazwyczaj charakteryzuje się ona szerokimi barkami, czy też wąską talią i niskim poziomem tkanki tłuszczowej przy, przy całkiem przystępnej ilości masy mięśniowej. Jeśli pierwszy opis stricte przypomina Ciebie, to najprawdopodobniej masz ten sam problem co ja wtedy, w wieku szesnastu lat. Ale spokojnie, właśnie po to tu jestem, by Ci pomóc. Więc po pierwsze, wylicz po prostu swoje zapotrzebowanie z jakiegokolwiek kalkulatora kalorii. Ważne, byś uwzględnił tam swoją aktywność w ciągu dnia. Do tego wyliczonego zapotrzebowania dodaj pięćset kalorii. Z początku może Ci się wydawać to bardzo dużo, ale uwierz mi, to może Ci naprawdę pomóc. A w momencie, gdy będzie to po prostu troszkę za dużo, to możesz uciąć tam sto kalorii czy pięćdziesiąt kalorii, tak żeby po prostu nie tyć zbyt szybko. Do tego warto dodać, moim ogromnym błędem był fakt, że nie ważyłem się regularnie, przez co nie miałem żadnych danych, na których mógłbym bazować i wyciągać jakieś wnioski, aby rozwiązać swój problem. Dlatego po prostu od dziś wyznacz sobie jeden konkretny dzień w tygodniu, w którym będziesz się ważył o tej samej porze dnia. Może być to na czczo, może być to po pierwszym posiłku. Najlepiej jest, jakbyś robił to na czczo, gdyż wtedy będzie to najbardziej obiektywny wynik. I pamiętaj, że jeżeli chcesz budować czystą masę mięśniową i jesteś początkującym, to Twoja waga powinna rosnąć od jednego procenta do półtora procenta w skali miesiąca, aby zbytnio Cię nie zalewało. Pamiętaj również, że w momencie, kiedy jesz więcej syfu, dużo łatwiej Ci będzie się podlać niż w momencie, gdy bazujesz na zdrowych i nieprzetworzonych produktach. Dzięki temu właśnie będziesz budował bardziej jakościową masę mięśniową niż jedząc te przetworzone jedzenie. Żeby Ci było to łatwiej zrozumieć, w momencie, kiedy ważysz na przykład sto kilo, powinieneś tyć kilogram do półtora kilograma miesięcznie. Co dzieląc na cztery tygodnie, bo tyle ma miesiąc, daje Ci od zero przecinek dwadzieścia pięć kilograma do pół kilograma tygodniowo. I tyle Twoja waga powinna przybierać w skali jednego tygodnia. Jeżeli jednak jesteś już bardziej zaawansowanym, to te wartości będą dużo mniejsze niż ten kilogram czy półtora kilograma. Z większym stażem już nie jesteś w stanie budować aż tyle czystej masy mięśniowej, co na początku. I tak naprawdę to tyle. Jeżeli Twoja waga się zatrzyma, oznacza to po prostu, że musisz dodać kolejne kalorie do swojego zapotrzebowania. Zazwyczaj wystarczy dodać od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu kalorii i to powinno wystarczyć, by Twoja waga znowu ruszyła do przodu. Pamiętaj, że im bardziej będziesz dokładny, tym tak naprawdę lepiej. Więc od początku zacząłbym Ci radzić liczyć kalorie. Kup sobie najprostszą wagę kuchenną i po prostu zacznij ważyć to, co jesz w ciągu dnia. I nie szukaj sobie łatwej wymówki w momencie, kiedy na przykład obiady robią Ci rodzice. Po prostu wystarczy podzielić sobie ten obiad, na przykład ziemniaki oddzielić od mięsa i po prostu go zważyć. W kalkulatorach kalorii masz dostępne do wpisania nawet takie już gotowe, na przykład ugotowane mięso, czy też ugotowane ziemniaki, więc to naprawdę nie jest żadna wymówka, by tego nie robić. Bo w momencie, jak nie liczysz kalorii, może Ci się tylko wydawać, że sporo jesz. I mi się zawsze też wtedy tak wydawało, że jem sporo, a tak naprawdę Jedzenie może mieć różną objętość i na przykład pół kilograma warzyw będzie miało zaledwie sto kalorii, a, a będziesz się czuł tak samo najedzony jak w momencie, jakbyś zjadł parę kawałków pizzy, co kalorycznie w ogóle będzie totalnie inne. Bo trzy czy cztery kawałki pizzy mogą mieć prawie tysiąc kalorii, a czterysta gram warzyw to zaledwie tam sto pięćdziesiąt. Więc dlatego właśnie powinien zacząć liczyć kalorie, bo może Ci się coś tylko wydawać, a stan faktyczny jest całkiem inny. A wracając do liczenia kalorii z posiłków, które na przykład gotują Ci rodzice, to po prostu z nimi porozmawiaj i powiedz im, że bardzo Ci zależy na budowaniu Twojej sylwetki i chcesz to zrobić po prostu jak najbardziej dokładnie, żeby nie marnować swojego czasu i swojego potencjału. I uwierz mi, jak im to wytłumaczysz, pokażesz im jakiś film, że to nie jest jakaś czarna magia, tylko po prostu wystarczy coś położyć na wagę i to sobie wyliczyć do zapotrzebowania, to myślę, że oni naprawdę Cię zrozumieją, po prostu wystarczy im to wytłumaczyć. Po prostu nie wstydź się walczyć o własne cele, bo to jest bardzo ważne i im szybciej to zrozumiesz, im szybciej się tego nauczysz, tym będzie Ci łatwiej w przyszłości. No i co? I tyle. Pamiętaj, że w pierwszej linijce opisu znajdziesz link do programu zbudowania wymarzonej sylwetki. I to tyle. Rośnij duży, brachu.